Dziś środa, 29 stycznia, Ewangelia Marka 4, rozdział wiersze od 1 do 20. Oto siewca wyszedł siać. Wiemy, że w przypowieściach najważniejszy jest tutaj morał, cel, do którego prowadzi nas przypowieść. Ta sytuacja, o której mówi Pan Jezus, była znana tym, którzy go słuchali. I bardzo ciekawa jest ta rzecz, że ten siewca wyszedł siać i rzuca ziarno na prawo i na lewo. Interesujące jest to, że zanim nastąpiła orka, ta, która jakby pogłębiła możliwość wpadnięcia tego ziarna w ziemię, aby ono wydało właśnie plon, owoc, ten siewca po prostu rzuca i nie do końca wie, bo nie ma jeszcze zoranej ziemi, w które miejsce powinien tak naprawdę rzucać. Więc rzuca tak naprawdę wszędzie. I to nam też pokazuje taką pewną hojność tego siewcy i nadzieję, którą w sobie nosi, że niezależnie od dróg, na które rzuca właśnie to ziarno, to to ziarno przyniesie swój owoc. A więc poparcie, że te drogi czasami nie są jakieś szczególnie pogłębione, e, że to miejsce może nie być do końca zdatne, ale Pan Bóg ma nieustannie nadzieję, że i w tym miejscu pojawi się oracz, który uczyni tę ziemię przeoraną, aby to ziarno mogło głębiej wpaść i w ten sposób wydać owoc. Dla Boga jawi się ta e, przypowieść e, jako taka, która niesie w sobie wielką nadzieję, że każda ziemia może być dobra do przyjęcia słowa i że tam może dojść do spulchnienia ziemi i do uczynienia jej właściwym gruntem do wydania plonu przez ziarno. Niech Was błogosławi, Bóg wszechmogący, Ojciec i Syn i Duch Święty. Amen. Do usłyszenia.